Cześć, ja jestem Monika
Cześć, jestem Wojtek.
i witamy Was na naszym kanale Mo and Wo w podróży.
Witamy Was w ten niedzielny, dzisiejszy, piękny, fantastyczny poranek po wielu dniach ulewnych deszczy. Idziemy na naszą prawdziwkową miejscówkę. No i mamy nadzieję, że po tygodniu uzbieramy piękne grzybki tam. Zostańcie z nami. Dajcie subika od razu, łapeczkę w górę i lecimy. Zobaczcie, jaki klimacik. Mamy dziewiątą rano. Słoneczko pięknie wstaje, dwudziestego drugiego października. Weszliśmy już na naszą ścieżkę zdrowia. <laughs> I tak idziemy i Monia krzyczy: o, grzyb. Już widzimy. Tak, widzimy z daleka. Wystaje łepek. To bardzo dobra zapowiedź. To znaczy, że konkurencja z ubiegłego tygodnia jeszcze tutaj nie była. Prawda, Monia? Zobaczcie, jakie cudeńko. Piękne. Ciekawe, jak to będzie dzisiaj z tą zdrowotnością, bo ten las, w ogóle ten rok jest taki średni, bym powiedział, jeżeli chodzi o zdrowotność. Mm. Zobaczcie. Czyż nie piękne? Dobry początek, Monia.
No, ja sprawdzę od razu.
No dobre, Monia. Czy nie?
No tak boczkiem tutaj weszło.
Ale to jest tylko przebarwienie, kochanie.
O.
Już widzę. Tak, czyściutko od razu do domku. Zabieramy. Mam nadzieję, że dzisiaj trochę ich uzbieramy.
Zdrowiutki. Nie wiem, czy widać, bo ciemno, ale zdrowy.
Super. Ciemno w tym lesie. Pierwszy w koszyczku. Dobry początek. Lecimy dalej. Słoneczko niby tak mocno świeci, bezchmurne niebo, ale w tych gęstwinach no jednak ciemno w tym lesie. Teraz mamy takiego pięknego maluszka. To jest mój palec. Zostawię go. Bez sensu, żeby go zabierać, choć on taki octowy. Nie, zostawię. Bez sensu. Niech sobie ktoś inny najwyżej zbierze. Nie ma co.
Pięknie spacerujemy w takich okolicznościach. No i słuchajcie, to co Monia przed chwilą znalazła, to dosłownie nie mieści się w głowie. Zobaczcie sami. Uwaga, proszę. Cóż tu jest? Wspaniały borowik atlasikowy. Jak on się tutaj mieni w tym słoneczku. Czeka na nas. Podejmijmy go razem. Oj. Aż żal zabierać takich grzybków. Niech sobie tutaj inni przyjdą i popatrzą. Tylko ja wiem, że ktoś inny od razu by go zabrał. Więc i ja go zabiorę. Idziemy wzdłuż tego potoku. No i tak patrzę, muszę wam go pokazać. Zobaczcie, jaki piękny muchomor. Fantastycznie ubarwiony, piękny. I tak niedaleko tego muchomora tam o, między gałązkami wystaje piękny łepek. Nieco większy niż tamten, który zostawiłem. Nie, oczywiście. Korzonek ten ma już pięknie podwinięty. Śliczny bąbelek. Ta się prezentuje. Rewelacja. Leci do koszyczka. I tak przez te gęstwiny przemierzam. I tym razem dla urozmaicenia wspaniały podgrzyb brunatny. Jaj, piękny. Zrobię mu zdjęcie i podejmiemy go. Okej. Pokaż się tutaj. Taki średniaczek. Troszkę nóżkę ma ruszoną przez ślimaka. Ale kapelusik. Fantastyczny. Fantastyczny. Leci do koszyczka. Teraz znowu przy samym potoku. Tu się zbunkrował. Za drzewem. Taki o. Po tych ostatnich opadach tutaj na pewno było bardzo dużo wody. Nie wiem, czy on się nadaje. Zaraz go sięgnę ręką i zobaczymy.
Tak się prezentuje. Jak najbardziej się nada. Zaraz zobaczymy jakiego zdrowotność. Rewelacja.
Uwielbiam to miejsce. To przejście jest tak piękne, że <laughs> zawsze je nagrywam.
Wiaterek sobie hulał górę. My tu w tych gęstwinach schowani. I na naszej drodze kolejny piękny prawdziwek. Nawet dwa. Zobaczcie, to są te maluszki, które dokładnie tydzień temu były jak mój paznokieć. Przez tydzień od ubiegłej niedzieli urosły do takich rozmiarów. Jakby się ktoś zastanawiał, jak długo trzeba czekać na prawdziwki. Więc ja uważam, że tydzień od takich maluszków to i tak jeszcze szału nie ma. Trzeba by było trochę poczekać, ale ja już je dzisiaj wezmę. Wpadają do koszyczka, a ja lecę dalej. Okej. Weźmy je. O, tu jest jeszcze jeden z tyłu. No ale ten już z tyłu to taki malusiek właśnie, że jak przyjadę za tydzień, to on będzie do zabrania. Dokładnie znam jego miejsce. Nasza stała miejscówka. A te lecą do koszyczka. Od dłuższego czasu nic nie znaleźliśmy. Te wszystkie maluszki, które zostawiłem, to znalazłem tylko dwa, które widzieliście. Chyba konkurencja zagrała nam na nosie i byli przed nami. Teraz idziemy, tak? A tutaj piękny podgrzybek wystaje. Nóżka twarda. Ale zobaczcie. Widzicie? To są oznaki pierwszych przymrozków. Tak. Będziemy zbierać chyba już niedługo mrożone grzyby od razu. Czemu nie? Śliczne. Leci do koszyczka. Jest i Monia. Idzie do mnie. A ja tymczasem znajduję kolejne podgrzybki. Tak może, żeby chociaż dno w koszyczku zakryć. No i ten już troszeczkę, oj, chyba podjedzony. Zaraz zobaczymy. Tu jest jeden, a tutaj taki większy. Drugi, zobaczcie. Ale kapelusik twardy. Nóżka też.
Tu też coś jest.
O, i kolejny podgrzybek.
Tak. Pięknie. Choć mówię, one tutaj już dostały pierwsze znaki. No i oto Monia z pięknym grzybkiem.
A takie brzydki od spodu.
No, już przymarznięte, przymarznięte. Wszystkie tutaj na skraju lasu. Ups. Ok.
Tak.
Na skraju lasu.
Ale wiecie co?
Przymarznięte.
Ja tam zostawiłam swoje zbiory. <laughs>
No to idziemy.
Idziemy szukać ich teraz.
Podążamy za Monią. Monia mówi, oho, widzę. Zobaczymy, co tutaj pozaznaczała za cudeńka. No niestety, dwudziestego drugiego października. Kilka chłodnych poranków. No jak już widać,
Tak, tutaj mam pojedynczego. Zaznaczyłam sobie na płocie. <laughs>
zobaczcie. Widzicie? Jakieś takie anomalia w lesie. To Monia. Monia na grzybach.
I tutaj mamy podgrzybka.
Śliczny stoi. Śliczny.
A chodźcie zobaczyć, co udało mi się zebrać, jak się z Wojtkiem rozeszliśmy. Oczywiście nic specjalnego, ale zawsze coś.
Zawsze coś. Oho, Monia zgubiła.
<laughs> Tamtego miejsca nie zaznaczyłam, po prostu położyłam grzyby. Więc może być ciekawie.
No to ktoś szedł ścieżką. Ktoś szedł ścieżką. No i sobie na śniadanko zebrał.
Nie, wiem, policzyłam przęsła.
Monia policzyła przęsła. Dlatego taka skupiona teraz idzie.
A, widzę.
Wow. Piękny bukiecik leży tutaj.
Tak.
Zobaczcie.
A z boku dwa takie większe zostawiłam.
Śliczny. No, zobaczcie. No to kochanie, miałaś tutaj lepsze?
A trzy są.
No, jeden. Wyrywaj, Monia.
Tego nie widziałam wcześniej.
Drugi. O, no i te widać, że nie przymarznięte, tak głębiej w trawie, ale te wszystkie wyeksponowane tylko, które były, to wy podmarznięte od rana, od, od spodu, przepraszam.
Więc trochę się ich uzbierało.
Super. Tak, no i dno będzie zakryte. Rewelacja.
I mam kolejnego podgrzybka.
Trochę ich dzisiaj znalazłam. Super. Słuchajcie, tutaj mam schowanego grzyba i wydaje mi się, że to będzie prawdziwek. Mam nadzieję, że tak. No, pokaż się. Jest. Ale ekstra.
To sprawdźmy, jak ze zdrowotnością w tym naszym prawdziweczku.
Ale niespodzianka. Tutaj to się nie spodziewałam jego.
Tak. No i słuchajcie, mogę wam powiedzieć, że zdrowiusi.
Wow.
Taki duży i taki zdrowiuśki.
Pokaż.
No już pokazuję. Proszę. Zdrowiutki. Pięknie. Czyścimy mu łepek.
Brawo ja. <laughs>
Brawo Moncia. Znalezisko dnia dzisiaj. Czyścimy mu kapelusz i lecimy dalej.
Jest kolejny podgrzybek, więc jest ich dzisiaj całkiem sporo. I wydaje mi się, że dzisiaj Wojtek będzie je suszył.
Monia przemierza tutaj między drzewami kawałek, a ja tak wzdłuż płotu. I proszę bardzo, podgrzybki wyskakują przede mną. Jeden, a ten tutaj, zobaczcie, jak się ślicznie mieni do mnie. Fantastyczne. Piękna nóżka twarda. Zobaczcie. I nie zmarznięty ten, kawałeczek tylko. Ślicznie. Lecimy dalej. I tak od podgrzybka do podgrzybka. Zbieramy sobie z Monią. Proszę, kolejny. Ślicznie. Ten tutaj już ma oznaki zimna na sobie. Monia zadowolona.
Tak, ale jest już tak zimno.
Tak przemierzamy, przemierzamy. I spod konara dosłownie w ostatnim momencie wyszedł on przede mną.
Tak się prezentuje. Śliczny podgrzybek. Pięknie. Tutaj taki malutki, ale noga długa. Z muchu musiał się wydobyć. Proszę. To jest jeden.
Biorę drugi.
Monia mówi, o, ślicznie. Tu jest drugi. I Monia mówi, Monia mówi, że jeszcze jest jeden. Idziemy za Monią. Tak. Pięknie. Pięknie. Tak się prezentują. Trochę podmarznięty, ale nic. W susz będzie idealnie. Przemierzamy zupełnie nową część lasu teraz. I na naszej drodze stanął taki wielki prawdziwek. Już oczywiście kapeć, więc zostaje. No ale był pięknym grzybem w swojej okazałości w szczycie. Nic. My podążamy dalej. Zrobimy takie kółeczko i zobaczymy, gdzie wyjdziemy. Cofamy się jednak delikatnie z Monią teraz, ponieważ wyszlibyśmy za daleko. Z drugiej strony mamy i tak już za sobą pięć kilometrów zrobione w ciężkim terenie. Teraz dopiero jest troszeczkę łatwiej. No i idziemy po swoich śladach i grzyby dalej zbieramy. Proszę bardzo. Jak to ja mówię, nigdy wszystkich nikt grzybów nie wyzbierał. Rewelacja. I tak wracamy z Monią pomalutku, już w kierunku głównej ścieżki. I tu proszę. No, kwintesencja podgrzybka. Proszę. Twarda noga, gruba. Piękny kapelusz. Jeden. Tu mamy drugi i trzeci. Tak się prezentują. Rewelacja.
Mam nadzieję, że nie macie już dość <laughs> dzisiejszych podgrzybków, ale trafił się jeszcze jeden. Najprawdopodobniej to już będzie ostatni, aczkolwiek nie jestem tego pewna na sto procent.
Ja właśnie znalazłem kolejnego, ale, ale niestety zgniły, więc zostaje.
Aha, no właśnie, Wojtek znalazł kolejnego. Pora kończyć nasze dzisiejsze grzybobranie.
Tak, było fantastycznie. E, na siedem prawdziwków, sześć i pół zdrowego, sześć zdrowych, połowę wycięliśmy z tego ostatniego.
Tak więc wielkie zaskoczenie, bo jak do tej pory w tym sezonie to tak.
Większość robaczywa. Tak, dodatkowo podgrzybki. Większość zdrowa również, więc bardzo udane. No nic, dziękujemy Wam, że byliście z nami.
I do następnego, a za chwilę jeszcze Wam pokażemy nasze dzisiejsze zbiory.
Dokładnie. Pewnie już z jakiegoś innego miejsca. Może z gór. Nie możemy się doczekać. Na razie, cześć.
Cześć! I tak oto prezentują się nasze dzisiejsze zbiory. Wojtek mówi, że dzisiejsze grzyby pójdą w susz, więc święta będą na bogato w smaku.